Już miałem dosyć tych jęków, że żeby pojechać do sklepu, trzeba wszystko składać w samochodzie, bo z półek spada. I jakiekolwiek zakupy zrobić, to nie ma jak, tylko trzeba to, ten samochód szykować i znowu składać i składać. No i w końcu się zdenerwowałem, mówię, to masz prezent. Tylko go sobie sama przytachaj, sama rozpakuj. I jak ci się podoba prezent?
Nie wiem, co to jest.
To jest pudełko, chyba cię wsadzę w te pudełko i wyeksportuję.
Na ryby coś?
No.
Coś na ryby?
Tak, zanęta.
O jest.
No. Jak tam serduszko bije?
Kurde, tyle zanęty?
No nie, no to jest taki prezent dla ciebie.
Dla mnie?
Tak.
Teleskopowa podkaszarka <laughs> elektryczna do trawy, a po co mi?
No to będziesz... Zobacz, ile tu jest terenu do koszenia.
No żartujesz.
Spójrz, widzisz?
Po co nam podkaszarka?
No mówiła, że ci trawa wchodzi do samochodu. Unoszę ci trawę, ziemię.
No dywan to tak, ale podkaszarka? To na łańcuchy podkaszarka?
To nowa generacja.
Biały? Biała podkaszarka, nie mogę.
A ja już będę miał spokój. Już nie będzie mi...
O, ja cię nie mogę. Rowerek. Ładna podkaszarka.
No, no to już chyba wiesz, kto będzie, kto będzie jeździł.
Daj buzi. Mm. Dziękuję.
Wiesz, kto będzie jeździł po zakupy, nie?
No teraz to się domyślam. Wow. Wow. Podkaszarka. Pudełko nam się przyda. A on taki połamany. Pedały.
No jak widzicie, nic nie przeszkadza, żeby sobie zamówić przesyłkę. Nawet z takim adresem, jak tutaj. Jezioro Gim. Chyba będę musiał pomóc złożyć, bo jak znam życie, jak sobie małżonka sama złoży, to zostaną dwa kółka w zapasie.
Złożyć. A ty części.
U mnie trochę śrubek zostanie w zapasie na pewno na drugi.
Kluczyki.
No. Spotykamy się już przy złożonym rowerku.
Na razie. Pokaż, jak się cieszysz.
Wybrałam się na przejażdżkę moim rumakiem nowym. Tu stoi. Jesteśmy teraz na polu namiotowym Raj. Może i raj. <laughs> Tu rumak. Zmęczył mnie trochę. Małe kółeczka dla mnie. A tu taka okolica. Piękne lasy grzybowe. A dzisiaj padało w nocy. Wczoraj padało. A dzisiaj tak chmury, deszcz, chmury, deszcz. Dobra, jadę dalej. Zobaczymy, co tam dalej jest. Dojechałam do nowej kaletki. I zobaczcie, co mój rumak zrobił. Chińska tandeta. Że ja się dałam na to skusić. Gdzie ja wożę pedał? Na siodełku. A tam nie ma pedała. Drugi wyjazd, pedał na siodełku. A ja idę obok. Idę to idę. Chyba go oddam z powrotem, ten rowerek. Nie będę robić sobie gańby. Obciach na całego. Nie dość, że nie dał się złożyć, to teraz gubi mi pedał. Ja nie wiem, jak to przykręcić. No i co? <laughs> Nad jezioro, jestem nad jeziorem Gim, ale z drugiej strony. I teraz będę zasuwać na piechotę. Nieźle, nie? To zobac- do zobaczenia na miejscu. Wracam. Jeziorko Gim z drugiej strony. Mm, jakie fajne tu. O, jakie ładne wejście. Już łabędzie. Już łabędzie idą. A tam? Tak daleko, a tak blisko. Jak ja dojdę z powrotem? Piechotka. Tam stoimy. Przypłyń po mnie. No tak, siedzi zadowolony. A ja muszę dziesięć kilometrów dymać na piechotę. Nie przyjedzie po mnie, nie przypłynie. trzydzieści metrów ode mnie. Wziąłby łódkę i przypłynął, ale nie, każe mi dymać dziesięć kilometrów naokoło. Trudno. Obiadu dzisiaj nie będzie.